Cześć, tu KROBURTO.
Witamy na naszym kanale.
Jak widzicie, dziś ubrani jesteśmy w stroje kucharskie. Jest fartuch, jest czapka, więc dzisiaj będziemy kucharzyć.
Pamiętacie film, w którym robiliśmy tarty owocowe? Dzisiaj zrobimy do kolekcji deserek. Deserki będą podobnie jak tarty owocowe, ale zrobimy też waniliowe z dodatkiem drobnych ciasteczek.
Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy! Tradycyjnie rozpuszczamy wszystkie składniki. Parafinę, stearynę. Nawet na filmie widać różnicę w kolorze. Dodajemy puszkę, która zapobiegnie wylewaniu się wody. Barwnik, żeby uzyskać żądany kolor. Barwnik dodajemy dzisiaj zielony, ponieważ będzie świeca o zapachu zielonego jabłuszka. Kolejnym składnikiem, który będzie potrzebny do wykonania świecy, jest żel parafinowy. Rozgrzewamy go. Widzicie, jak woda bulgocze. Puszka zabezpiecza przed rozlewaniem się wody po całej kuchence. I roztapiamy żel. Żel jest gęsty i długo się roztapia, za to szybko zastyga. Jego zaletą jest to, że pali się 2 razy dłużej jak parafina czy stearyna. Pamiętacie, w którymś z wcześniejszych odcinków zalewaliśmy łyżeczki. Właśnie dzisiaj zostaną wykorzystane do naszego projektu. Po wygładzeniu i przytopieniu będą malowane metalicznym lakierem. Mogą być złote, miedziane. My dzisiaj użyjemy srebrnego lakieru wodnego do malowania świec.
Świeca w kształcie deseru będzie przygotowana w szkle. W tym celu użyjemy klasycznego pucharka do deserów. W pierwszej kolejności przygotujemy knot o odpowiedniej średnicy, zakończony blaszką. Aby nie przesuwał się w trakcie szykowania świecy, przyklejamy go na taśmie dwustronnej w niewielkich takich krążkach. Korzystamy z krążków nieprzeźroczystych, ponieważ te przeźroczyste są znacznie delikatniejsze i mogą odklejać się w trakcie zalewania świecy. Przyklejamy naklejkę do blaszki i umieszczamy knot na środku naczynia. Teraz pokażemy Wam, jak poradzić sobie ze stabilizacją knota, gdy średnica naczynia, w którym zalewamy świecę, jest dość duża. Używamy w tym celu zwykłej szpatułki z nawierconym otworem. Przewlekamy knot. Następnie, aby go umocować, używamy specjalnej spinki w tym celu. Jeżeli nie macie takiej zapinki, wystarczy użyć zwykłej wsówki. Ze stabilizacją knota możemy sobie poradzić w inny sposób, biorąc dwie wykałaczki do szaszłyków. Wystarczy na końcach wykałaczki założyć dość ciasno gumki recepturki. I już mamy gotowe mocowanie knota. Przewlekamy knot przez otwór pomiędzy wykałaczkami i zostaje on ustabilizowany. Zawsze musimy mieć wcześniej przygotowane owocowe dodatki. W pierwszej kolejności pucharek zalewamy żelem, do którego dodaliśmy odpowiedni barwnik i aromat. Wypełniamy połowę naszego naczynia.
Oto wszystkie dodatki, których użyjemy do przygotowania świecy o zapachu jabłkowym. Po raz kolejny użyjemy wysokiej klasy sprzętu do ubijania naszej parafinowej piany. W czasie przygotowania świecy rozpuszczona na początku parafina ze stearyną przestygła. Możemy dodać zapach i ubić. Nakładamy pianę na całą powierzchnię, aby pokryć wcześniej wylany żel. Na ułożoną pianę wkładamy dodatki. Zaczynamy od wiśni, która będzie trzymała knot. Następnie truskawka, łyżeczka, kiwi, ananas, mandarynka, jagoda i malinka. I gotowe. Teraz będziemy robić wersję ciasteczkową naszego deseru. Wcześniej zalane miśki w kolorach zielonym, żółtym i czerwonym zostają wyciągnięte z formy. Mini ciasteczka w kolorze brązowym i beżowym już zastygły, można wyciągnąć je z formy. Przygotowaliśmy również imitację tofifi. Oto wszystkie dodatki, które wykorzystamy w tej wersji świecy. Żel ma tym razem zapach waniliowy.
Podobnie jak poprzednio, po nałożeniu kremu układamy wszystkie dodatki. Tym razem knocik będzie umocowany przy pomocy tofifi. Tak prezentuje się gotowa świeca. Spójrzcie, można wykorzystać inny rodzaj pucharka. Wygląda to równie efektownie. Jak widzicie, pucharki można robić w różnych kolorach i aromatach. Oto wersja wiśniowa. Paląca się świeca daje ciekawy blask w zależności od użytego koloru żelu. Im bardziej płomień jest blisko żelu, tym ciekawsze są refleksy świetlne.
Dzięki za oglądanie dzisiejszego filmu.
Mamy nadzieję, że dzisiejszy przepis Wam się podobał.
Zapraszamy do oglądania naszych innych filmów, do subskrypcji, komentarza. No i to by było może lajka, no może i lajka.
Może jakiegoś lajka.
<laughs> Na dzisiaj to będzie tyle.
Zapraszamy.
Zapraszamy do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!
Cześć! Zapraszamy do naszego stacjonarnego sklepu w Gliwicach. Można kontaktować się również przez Facebooka, ewentualnie przez maila.